Korwin-Mikke chce walczyć z czerwoną zarazą. Stolicą jest Bruksela, nie Warszawa. Konfederacja Korwin Braun Liroy Narodowcy różni się tym od innych partii, że jest wroga U E, powiedział w niedzielę w Bydgoszczy Janusz Korwin-Mikke. W Parlamencie Europejskim będziemy walczyć z czerwoną zarazą, dodał. Janusz Korwin-Mikke przekonywał na spotkaniu z wyborcami, że po Traktacie Lizbońskim nastąpiło przejście od federacji państw do państwa federacyjnego. Zaznaczył, że Polska w U E ma autonomię i nawet dość sporą w niektórych dziedzinach, ale nie ma już niepodległości. Według niego, Unia Europejska jest tworem, który działa w oparciu o zasady inne niż europejskie i nie ma bardziej antyeuropejskiego tworu. Najważniejsza rzecz ukryta w Traktacie Lizbońskim jest taka, że prawo unijne ma pierwszeństwo przed prawem krajowym, nie państwowym, bo państwa już nie istnieją. Polska jest tylko krajem U E, Polska nie jest państwem. Jeżeli prawo unijne ma pierwszeństwo, to znaczy, że stolicą jest Bruksela, a nie Warszawa. Wszystko co w Europie nazywano dobrem, w Unii Europejskiej nazywa się złem i odwrotnie. Skutki są oczywiste. Kiedy rządziły wartości europejskie, my biali ludzie rządziliśmy całym światem, natomiast w tej chwili nas kolonizują, dodał Korwin-Mikke. Jak oświadczył, Konfederacja w Parlamencie Europejskim będzie oczywiście walczyła z czerwoną zarazą. Polityk pytany o możliwość wspólnego startu Konfederacji w polskich wyborach parlamentarnych podkreślił, że jeżeli wynik w wyborach do P będzie dobry, to nikt z członków Konfederacji nie zaryzykuje wyjścia z ugrupowania. Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się w Polsce dwudziestego szóstego maja.